Siemano, z tej strony A C T V, to kolejny odcinek z pokazy budowli. Tym razem zbudowałem łódkę taką tutaj. No, może podobna łódka, może nie, nie wiem. Łódkę. Mam nadzieję, no myślę, że podobna. Tu łódkę mam. Zbudowano. Tu mam hotel zbudowany. Hotel, o. Hotel taki, o. Niby mały, a jest trochę. Małe pokoje, mały jest hotel. Bo sam mały zbudowałem, sasę roku mały zbudowałem. Tu mam drugie piętro do hotelu. No. Jeszcze nic w środku nie mam. Tu mam piętnaście pokoi. Takie barierki, żeby klient nie spadł. Tu taki o napis hotel. Jak wam się spodobał film, dajcie łapkę, komentarz. No, taki hotel napis. Tutaj kolejny budynek, tym razem szpital. Jeszcze nie skończony, ale jest szpital. Tu szpital. Tu drugie piętro szpitala będzie. Jeszcze nie skończony, ale będzie kontynuowany. Co tu jeszcze nowego zbudowałem? A, zaraz wam pokażę, co nowego zbudowałem. Tu zbudowałem latarnę. Latarnę zbudowałem. Takie przejście na górę mam. Taka latarna. Może niepodobna, ale jest latarna. Ok, obserwowałem. To kolejna łódka. Kolejną łódkę zbudowałem. Kolejną łódkę. Tutaj statek piracki zbudowałem, taki mały.
Statek. Tutaj mam taką niby kierownicę, to jest i mogę kierować. Tu mam statek piracki taki, nie za niepodobny, ale jest. A tutaj o, czyk. Rybki można łowić, czyk. No to statek taki malutki. I chyba wszystko z tego, co zbudowałem nowego. No wszystko. Jeszcze wam cało, cały krajoobraz pokażę moich budowli. O. Mi się podoba, nie wiem jak wam. Tam wioska jakaś. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Mm. Może parę sal szpitalu zbudujemy. Pokoi z... Sany szpitalne trzeba. Jak coś robisz? Trochę zbuduję sobie, to nie było tylko same pokazane tych, co zbudowałem. No z muru zrobisz sanę pewnie. Mur, tato. Cegły, nie mur. Z cegły? Może z cegły albo z muru. Hmm, nie wiem. Dobra, coś tam weźmę.
Nie.
Dobra, weźmę to.
Mm.
Sanę jedno zbuduję, będziemy te budować. Sale operacyjne takie tam.
Pilnie poszukuję osoby, która będzie odśnieżać moją posiadłość yy, mojego domu oraz firmę. Prosta robota, nic nie trzeba umieć, a na pewno sto złotych na godzinę zapłacę. Osoby chętne. Pilnie poszukuję osoby, która będzie odśnieżać moją posiadłość yy, mojego domu oraz firmę.
<laughs>
Prosta robota, nic nie trzeba umieć, a na pewno sto złotych na godzinę.
Pięć, pięć. Nie wiem, ile tych pokoi, pokoi tych będzie.
Pilnie poszukuję osoby, która moją posiadłość yy, mojego domu oraz firmę.
Sala operacyjna, takie tam.
Prosta robota, nic nie trzeba umieć, a na pewno sto złotych na godzinę zapłacę. Osoby chętne. Pilnie poszukuję osoby, która będzie odśnieżać moją posiadłość yy, mojego domu oraz firmę. Prosta robota, nic nie trzeba sto złotych zapłacę.
Takie okienko sobie nie było sam widać coś w ogóle.
Osoby chętne. Pilnie poszukuję osoby, która będzie odśnieżać moją posiadłość Yy, mojego domu oraz firmy.
Hmm.
To prosta robota, nic nie trzeba umieć, a na pewno
No dobra, tu będzie jedna.
Potrzebuję osoby, która będzie odświeżać moją posiadłość. Yy,
Moja siła wirusów W, wytrwałości i nie poddawania.
Pamiętasz tamten ran, o którym rozmawialiśmy kilka lat temu? Tak, pamiętam. Czas był piąty w ciepie. Rodzina Czasowskiego. Woła mnie.
Mamo, kupiłem przed chwilą samochód za sto złotych. Co? Jakim cudem? Spotkałem naszą sąsiadkę na ulicy, która się mnie spytała, czy nie chce kupić od niej samochodu za sto złotych.
Pięć.
Od razu się zgodziłem. Co? Marian, sześćset złotych do naszej sąsiadki, bo coś mi tutaj nie gra. Dzień dobry, ja jestem ojcem dzieciaka, który niby rzekomo kupił od pani samochód za sto złotych. Czy to jest prawda? Tak, zgadza się. Ogólnie to chciałem
No takie niepodobne będą te pokoje szpitalne, innego pomysłu nie mam.
zgadza się, tak. Bardzo mi przykro, ale czy pana syn miałby przy banku auto od mojego dziecka za jedenaście złotych? Tak, bo mój mąż zrobił pocztę na lotnisku i dzwonił do mnie, żeby sprzedać jego samochód i wszystkie zarobione środki przelać na jego konto bankowe. No więc stwierdziłem, że idealna okazja dla niego, będę sprzedałem jego samochodu za jedenaście złotych i czekałem tu jesteś.
Jest dziesiątego grudnia, czyli Dzień Piłkarza Człowieka, Dzień Piwa Lager, Światowy Dzień Piłki Nożnej, Dzień Kota, opiekuna
No podwójne będzie drzwi. To będzie sala, sala operacyjna.
Zwierząt.
Pokój.
Szybka
Nie wiem, czy to podobne do szpitala, ale trudno się mówi.
Nauczyciel nie może zabronić. Nauczyciel
Niepodobny to niepodobny.
zachowanie należy. Szkoła nie może zakazać farbowania włosów ani noszenia makijażu. Pamiętajcie o swoich prawach.
Putin przyznał w prawie dziesięciu miesiącach wojny, że konflikt na Ukrainie wraca raz jeszcze Po raz kolejny porównawszy go cechę pierwszego, który siedemnaście zbudował potęgę Rosji. Putin wrócił też do zagrożenia wojną atomową.
Wojnie Rosji. Rosja w żadnym wypadku nie użyje takiej broni jako pierwsza. Zwariowaliśmy.
Się pakujemy się nad morze do wędki, którą miałem.
Sobie zakochałem.
Nie, czekaj, co tu jest?
O, proszę, proszę bardzo.
Pierwsza okazja sezonu fotografowcowa i rodzice zgłaszają ten problem do A to pamiętaj o przemęczenie wywołanym dużą ilością sprawdzianów oraz kartkówek. Jeśli rozmawiasz z pacjentem.
Ja mam emerytury sto tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Jakoś mi tam starczało, z pomocą Boga i ludzi, ale starczało. Teraz siedzę psychicznie, nie mam emerytury. Bo się po prostu. Jest
Szpalu pojebawszy, przecież zniszczy się głośniczy jak podrzucisz do wody.
Tu może taki mały pokoik. Nie, to nie będzie dobrze pasowane. E, nie może być tak za mało już, dobra. No, nie będzie jak jest.
Egzorcysta ma Netflixie! Sadzie Kloza! Można prawić dziś u mnie na
To mam kurę wyżej, kolejne piętro na pokoje szpitalne, abominacje, sale operacyjne, takie tam.
Żartuję sobie. Chryste, będziemy mieli tak? Moją.
Jako najmłodszych i
Tutaj z przekonać
z chłopakami i przebytami do nowej rzeczywistości, rosyjskiej rzeczywistości. To jest nie tylko sama operacja, ale i łóżka. Marek Sierocki.
Na zdjęciu właśnie z taką minutą za chwilę z samolotu wysiądą nowi mieszkańcy Nowosybirska.
Lotnisko w Nowosybirsku, ponad cztery tysiące kilometrów od ukraińskiej granicy w głąb Rosji, przyciągnie mieszkańcy obwodu do dwudziestu dwoje dzieci z ukraińskich sierocinic, które trafiły pod rosyjską okupację. Teraz mają nowe rodziny i nowe obywatelstwo.
I ogromne podniesienie i widzę radości.
Od początku ofensywy Rosjanie wywieźli z Ukrainy osiem tysięcy sto czterdzieści dzieci. To dane zebrane przez władze kijowskie. Moskiewskie źródła mówią nawet o siedmiuset tysiącach.
Rosyjskie władze w trybie bezwzględnie przyznają deportowanym dzieciom nowe obywatelstwo i uruchamiają procedury adopcyjne. Jest to oczywistym pogwałceniem zapisów konwencji genewskiej.
Ale dla Kremla międzynarodowe konwencje nie tylko w zakresie praw człowieka nie mają żadnego znaczenia.
Kurwa, to Dzień dobry. W porządku. Tylko małą wysepkę dostałam, proszę swoje tatę. Ale to co pani nie wie, które?
Kurde, rozwaliłem się. No niepodobnie do szpitala i tam mi tam pas, mi to, dla mnie to jest podobnie się do szpitala.
Podczas wizyty w Kirgistanie na konferencji prasowej Władimir Putin nie przeprosił w słowach. Każdy kraj, który odważy się zaatakować Rosję bronią nuklearną, zostanie zmieciony z powierzchni ziemi, powiedział Putin podczas piątkowej wizyty w Kirgistanie. Prezydent Rosji odniósł się również do ewentualnego wznowienia rozmów pokojowych z Ukrainą. Powiedział dziennikarzom, że konieczne będzie zawarcie porozumienia, które zakończy wojnę w Ukrainie. Putin zapewnił, że jest na to otwarty, ale zastrzegł jednocześnie, że zaufanie do Zachodu i Ukrainy jest prawie zerowe. Dzień dobry, z tej strony kurier, ja już tutaj was czekam na swoją ostatnią
P O V, you had a long day and I'll
Ukraina. Tak, tatusiu. Dostęp do Morza Bałtyckiego. Nie przypomnę. Dziękuję, tato.
Tu.
Ukraina. To już koniec. Ale sobie sąsiad nowy głupi telewizor kupił po wojnie, zaraz się do urzędu skarbowego podpatrują. Schrony, bunkry, miejsca schronienia, jakkolwiek tego nie nazwiemy, są w Polsce niepotrzebne. Polacy nie będą z nich korzystać. Większość miejsc tego typu w Polsce wygląda w ten sposób. Albo to zarosło, albo już się zapadło. I bardzo dobrze. Ostatnią rzeczą, na którą powinniśmy wydawać pieniądze, biorąc pod uwagę ogromność państwa, są właśnie tego typu
Unijnych. Wschodnia granica Polski jest nie tylko granicą państwa czy Unii Europejskiej, ale również granicą największego sojuszu militarnego na świecie NATO i jest ciągle kontrolowana. We współpracy z sojusznikami w Polsce funkcjonuje system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Po to w Polsce są lotniska i po to kupuje te F trzydzieści pięć, by polskie niebo było bezpieczne. Bo przemarsz elektronów oznaczałaby, że w Polsce jest wojna, że polskie miasta są bombardowane, a coś takiego się nie stanie. Nie potrzebuje Polska była więcej bezpieczna.
No, no tak będzie. Mieści ten pokoik.
To ewidentnie wszystko Noworodki tak? Koniec, koniec. Wszyscy do przodu, ale sobie sąsiad Pilot lotniczy A
W sąsiad. Włącznie z tym, że ścigać się ma odpowiedzialną za nieostrzeżone auto będą nadawane wysokie mandaty. Włącznie z tym, że
Ukraińcy prędko się nie poddadzą i choćby mieli prowadzić wojnę partyzancką, będą do drugiego końca okupantów. Wydaje się, że bo to może
Twój telefon działa
A na kolejne tematy więzienie na złom finansowe przekażenie. Już za jedną godzinę, już za jedną godzinę od obejrzenia tego filmiku powsta się coś na to bardzo długo czeka. Tylko mi zrobi to coś dźwięku. Już za jedną godzinę od obejrzenia tego filmiku powsta się coś na to bardzo długo czeka. Tylko mi zrobi to coś dźwięku.
Mhm.
Już za jedną
O, ja się pod koniec pokażę jeszcze raz może.
powsta się coś na to bardzo długo czeka. Tylko mi zrobi dźwięku.
Hotelik.
Już za jedną godzinę od obejrzenia
Szpital. Statek pijarski, łódka, latarna.
bardzo długo czeka. Tylko
Trochę tych budowli widać, coraz więcej.
już za jedną godzinę tego filmiku powsta się coś na to
Tam kolejna łódka. A jeszcze właśnie tak z daleka wszystkiego.
tylko mi zrobi to coś dźwięku. Już za jedną godzinę.
O, dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolej, na poprzedni odcinek, lajkowana, komentowana tego filmu, subskrybowana, bo chciałbym dobić sześćset pięćdziesiąt, chciałbym bardzo mieć już. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki z tej serii budow-, pokazy budowli.
Więc sprawdza gotowość do
Na razie.